Cześć, moi drodzy, z tej strony Marcin z JavaStart. Dzisiaj popowiadam trochę o interfejsach. Zacznijmy od utworzenia nowej klasy, a właściwie nie klasy, tylko interfejsu, bo interfejs ma swój własny typ. Nazwę go logger, bo na takim przykładzie będę dzisiaj pokazywał. No i pierwsza właśnie zmiana, tu nie mamy na słowa kluczowego class, tak jak byśmy mieli w przypadku klas, tylko interfejs. Jest to swój osobny typ. No i interfejsy w założeniu służą głównie do tworzenia jakichś wspólnych metod dla klas, które je implementują. Więc tworzę tutaj metodę log, która przyjmuje string. Może jakiś tekst. Zobaczmy zakres widoczności tego. Jeśli zrobię publiczną metodę, to IntelliJ nawet mi podpowiada, że niepotrzebnie tutaj piszę public, bo z założenia wszystko jest publiczne. Prywatnych metod przez jakiś czas nie można było robić w interfejsach, a jeśli już robimy, to muszą mieć zawartość jakąś. I tutaj Java troszeczkę zmieniła swoje założenia, bo do Java 7 nie można było w ogóle robić żadnych implementacji w interfejsach. Miało być tutaj wszystko, no po prostu same deklaracje metod. Więc coś w tym stylu. Natomiast no, do czego użyć takiego interfejsu? Co ważne, gdybym teraz spróbował w dowolnym miejscu w kodzie zrobić logger, utworzyć instancję tego interfejsu, równa się new logger, to nie jest to niemożliwe, ponieważ nie można tworzyć instancji interfejsów. Można tworzyć obiekty z klas, ale nie z interfejsów. Tutaj jedyne, co mógłbym zrobić, to stworzyć anonimową klasę, która po prostu zaimplementuje tamten interfejs i tutaj mógłbym dodać sobie jakiś tam kawałek kodu, który się wykona. Czyli to by było równoznaczne, to co tutaj widać, ze stworzeniem jakiejś implementacji interfejsu. Właśnie chcę ją pokazać. No i interfejsy właśnie można sobie implementować. Dajmy tutaj jako przykład zróbmy console logger. I jeśli chcę zaimplementować, to tutaj po nazwie klasy dodaję implements logger, czyli podaję nazwę mojego interfejsu. Teraz muszę spełniać warunek, czyli zdefiniowałem, że wszystko, co będzie implementowało ten interfejs, musi mieć metodę log o tej sygnaturze, czyli która przyjmuje jeden parametr. Także tutaj mogę się też wspomóc i tą sobie metodę tutaj dodać. Pierwsza rzecz, która się rzuca w oczy, to jest to, że została dodana adnotacja override. Gdybym ją usunął, to w sumie nic nie zmienia. To jest tylko taka adnotacja, która nas chroni przed tym, gdybyśmy tu zrobili literówkę. Piszę log, może inaczej. Zrobię tutaj Drugi raz to samo, piszę log 2, no i mnie wtedy ta adnotacja informuje, że słuchaj, no, mówisz, że coś przesłaniasz, coś nadpisujesz, a w klasie logger nie ma tu żadnego log 2, dlatego to wtedy zaznacza, że coś jest nie tak. Gdyby nie było tych adnotacji, no to wtedy po prostu nie mamy aż tak dokładnie informacji, że czegoś tam nie nadpisujemy, czego się spodziewamy. Dobra, więc to jest jedna z implementacji. Implementacji można dodawać, ile się chce. Zróbmy jeszcze drugą. Może zamiast console logger zrobimy text albo file logger. No i zaraz będę się martwił o ich implementację. Natomiast co chcę pokazać? Po lewej stronie mogę, przy deklaracji wskazuję, że będzie to interfejs, a po prawej stronie już mogę stworzyć obiekt tego interfejsu. Dajmy na to, że to będzie console logger. No i właśnie to jest jedno z głównych użyć interfejsów, tak żeby po prostu tutaj wskazywać bardzo ogólny typ, na którym pracujemy, natomiast gdzieś tam głębiej już konkretną implementację. No i teraz mógłbym zrobić na przykład logger.log, wywołać metodę na przykład tekstem testuję loggera. No i pozostało dodać implementację, bo one obydwie są puste. To założenie tego loggera jest to, żeby po prostu logował informacje. Ten console logger będzie logował do konsoli, jak nazwa wskazuje, a ten file logger do pliku. To dodam tutaj implementację. Tutaj bardzo prosta, system out print text i to jest właściwie tyle. A file logger, no to troszeczkę muszę więcej napisać, czyli stworzę sobie plik, file równa się new file. Zaimportujemy. Podam nazwę pliku logs.txt. Następnie file writer jako klasa, która umożliwia pisanie. Ona do konstruktora wymaga najpewniej file'a, dokładnie, czy mamy plik, a następnie tutaj jeszcze jakieś wyjątki mogą wystąpić. No i też fajnie, że tutaj trafiliśmy, bo gdybym dodał do sygnatury metody, to już jest zaznaczenie, że słuchaj, ty coś próbujesz zachachmęcić. Po prostu tutaj dodaję throws IO exception i on tutaj zaproponował, żeby tutaj też dodać. No, gdybym tego nie dodał, no to sygnatura metod się nie zgadza, ponieważ w loggerze tutaj w interfejsie nie ma tego exceptiona, tu jeszcze import został, ale tu go nie ma. A tutaj podałem, to znaczy, że sygnatura nie jest zgodna i nie mogę sobie tak orzucać wyjątku. Więc pozbywam się tego i to po prostu opakuję sobie w try catcha, po prostu spróbuję obsłużyć to inaczej. Bo IO exception e, a mój sposób na obsłużenie to będzie ignorowanie. Ok, no i jeszcze pozostało writer, write, zapisz ten tekst.
Dodamy znak nowej linii i zamykamy, żeby się faktycznie wpisało. Czyli mam dwie implementacje mojego logera. Wracam do maina. No i teraz jest po prostu testuję logera w ten sposób. No i mamy wylogowany w konsoli, a gdybym w innym miejscu, a gdybym tutaj po prostu użył file logger, to tej linii w ogóle nie muszę zmieniać, ponieważ zmienia się tylko implementacja, a nie cała sygnatura. Tu nic się nie pojawiło w konsoli, ale za to pojawił się tekst, który zawiera te logi. Ok. To teraz tak, zobaczmy jeszcze troszeczkę więcej o tych interfejsach, jak one są w ogóle wykorzystywane powiedzmy w Javie jako taki. Więc jedna z rzeczy, która na pewno rzuca się w oczy, to gdybym zrobił sobie jakąś klasę, to mogę tutaj dodać istniejące już interfejsy, nawet on może podpowie, ale jest comparable, czyli od innego person. Czyli to jest taki interfejs, zobaczymy sobie na jego sygnaturę, który już jest zdefiniowane w Javie, znajduje się w pakiecie Java Lang, a to swoją drogą ciekawostka, że jeśli coś znajduje się właśnie w tamtym pakiecie, to nie trzeba dodawać importów, nie ma potrzeby robienia Java Lang Comparable, bo ten import jest zbędny, z założenia wszystko stamtąd jest importowane. Ok, więc patrzmy na ten interfejs. Tu oprócz bardzo dużej ilości tych, no, dokumentacji jest właśnie interfejs i jest też jedna metoda compare to i właściwie tyle. Także bardzo prosty interfejs, który umożliwia reszcie na przykład algorytmom, czy głównie algorytmom sortującym, porównywanie dwóch obiektów do siebie, więc dostarczamy tylko pewną funkcjonalność w ten sposób. Co ciekawe, jest też interfejs komparator i ten interfejs ma metodę jedną publiczną compare, która porównuje dwa obiekty do siebie, ale oprócz tej publicznej metody posiada on jeszcze metody domyślne. Właśnie to zostało wprowadzone w Javie 8, jak tutaj nawet w dokumentacji fajnie widać. I to służy właśnie do tego, żeby wprowadzić pewne takie wspólne funkcjonalności, jak na przykład reverse. Tu jest o tyle fajnie, może na przykładzie pokażę, że gdybym stworzył sobie komparator, który porównuje O1 w jakiś sposób do O2, a może niech zawsze zwróca, no zróbmy jakąś implementację, czyli tu dodam To usunę. Private string name i będzie to komparator, który porównuje dwie osoby po imieniu. Return o1 get name compare to o2 get name. Film o sortowaniu też już znajdziesz na kanale. Może podlinkuję właśnie w tym miejscu, gdzieś w rogu się pojawi link. No ale mamy komparator, który porównuje rosnąco, ale ponieważ jest ta metoda domyślna stworzona w komparatorach, to ona jest w stanie odwrócić tę kolejność i wtedy nie muszę nic zmieniać, wystarczy, że wywołam metodę reversed i mam ten sam komparator, tylko w odwrotnej kolejności. Także taka opcja też się pojawiła. Co ciekawe jeszcze, person tutaj miałem przed chwilą implements comparable, czyli mogę porównywać to, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żebym dodał tu jeszcze kolejny interfejs. Więc mogę tutaj po przecinku wskazać, że oprócz tego to jest na przykład runnable z jakiegoś powodu i wtedy musi posiadać metodę run. I może być dalej serializable i nic nie muszę dodawać. To też w sumie jest ciekawe. Ten interfejs służy do tego, żeby wskazać, że jakaś klasa może być zapisywana czy serializowana do na przykład pliku, ale nie wymaga żadnej implementacji żadnej metody. Także taka ciekawostka, są też takie interfejsy. Natomiast teraz częściej do tego rodzaju rzeczy oznacza się właśnie interfejsy takie właściwie nazywane adnotacjami. Pokażę, jak się stworzy adnotację. Zróbmy adnotację superclass. I to będzie właśnie adnotacja. Jakbyśmy zauważyli, po prostu różni się to tylko znakiem małpy z przodu. I gdybym chciał zaznaczyć, że person to jest z jakiegoś powodu superklasa, to daję adnotację superclass. To jest klasa, adnotacja, którą sobie sam zrobiłem. Nie ma ona żadnego znaczenia w działaniu programu w tym aktualnym trybie, no ale niektórzy tego używają na przykład, żeby oznaczać, że jakaś tam klasa do czegoś służy, czy jest przeznaczana do jakichś celów. Tak powiedzmy jako wskazówka w kodzie bardziej niż coś, co inaczej, co zmienia działanie. Są oczywiście adnotacje, które wpływają na działanie programu. To są z reguły adnotacje, które podczas kompilacji są znajdowane i które modyfikują albo generują kod. Może nie, same adnotacje nie generują kodu, ale mechanizmy są, które wykrywają, że coś zostało oznaczone adnotacją i to sobie tam powoduje generowanie kodu na przykład.
Ok, czyli mamy tutaj przykłady. No i jeszcze chciałbym jeszcze bardziej wskazać, kiedy ma sens używanie interfejsów, a kiedy nie. Załóżmy, że pozbywam się console loggera i mam tylko file logger i logger. I nie zakładam, że tutaj powstanie jakakolwiek nowa implementacja, po prostu mam zawsze jest file logger. W takim przypadku tworzenie interfejsów moim zdaniem nie ma sensu, bo wszędzie w kodzie teraz, dajmy na to, że mam tutaj logger log, testuję loggera, super. Stworzę sobie, może to ustawię do nowej metody, może nazwę ją run i mam po prostu logger, który ma taką metodę. No ale załóżmy, że chcę sobie zrobić podział na różne poziomy logowania. Jeden to będzie error i chcę sobie zalogować, że tu jest error. No to muszę stworzyć metodę, tam jakiś tekst w ramach interfejsu, a później jeszcze w ramach tego klasy, która go implementuje, muszę to zaimplementować. Zawsze będę musiał zmieniać w dwóch miejscach. Zawsze, bo mam interfejs, na którym pracuję w tym miejscu, bardzo ogólny typ, a później jego implementację muszę poprawiać. No i niektórzy, nie wiem z jakiego powodu, są przekonani, że to jest fajne podejście, żeby wszystko po prostu taką działać na poziomie abstrakcji, nie na konkretnych implementacjach, tylko bardzo abstrakcyjnie, co umożliwia im w przyszłości dodanie kolejnej implementacji, bo to jest prawda, mogą dodać, bo tutaj pracują na bardzo tylko na interfejsie. No ale jeśli nie zakładasz nigdy stworzenia innej implementacji niż masz, to po co to komu? Nie za bardzo rozumiem. Także wszystko jest dla ludzi, a wszystko z umiarem, <laughs> można tak śmiało powiedzieć. Więc można w tym przypadku, gdyby zakładać, że mamy tylko jeden logger i nigdy się on nie będzie zmieniać, po co ten interfejs? Można tu śmiało wszędzie używać jednego po prostu klasy. Interfejsu się pozbyć i wtedy dodając nową metodę, na przykład warn, to no najprościej działamy na konkretnym tym typie i nie ma problemu. Te override'y oczywiście już nie są potrzebne. Także taka jest moja uwaga na temat interfejsów, czy taka jest wskazówka, że po co na siłę też i z nich korzystać. Może na koniec jeszcze jeden bardziej taki praktyczny przykład, bo staram się przykład pokazać, w jaki sposób fajnie można użyć interfejsów. To przykład wzięty z wszystkich programów, które są związane z interfejsem użytkownika i takim, powiedzmy, czekaniem, oczekiwaniem na akcję użytkownika. To tylko tak pokażę na takim przykładzie abstrakcyjnym, bo nic tu się nie będzie wyświetlało, no ale myślę, że fajny przykład, tak żeby zrozumieć ideę. Mamy klasę button, czyli klasa, która po prostu reprezentuje przycisk, który może być naciśnięty. Więc tu mamy metodę Click. I to click będzie symulowało, że nacisnął coś użytkownik. No i tworząc aplikację, na przykład w Androidzie, albo w JavaFX, albo w dowolnym takim frameworku, który posiada UI, no to to będzie częścią frameworku. To nie będzie częścią naszego kodu, my nie tworzymy sobie za każdym razem klasy button, tylko ona już jest dostępna. Więc damy ją do pakietu framework. Tak, żeby tylko rozdzielić, gdzie co jest. Tak. Resztę usuwam na razie, żeby nie narobić bałaganu. Dodam też nowy pakiet. No i ten pakiet będzie się nazywał app, jak moja aplikacja. No i w mojej aplikacji jest sobie metoda main. Niekoniecznie musi być, bo w frameworkach, na przykład w Androidzie, nie ma metody main, tam wszystko my tylko podajemy, co ma się uruchomić, a to system uruchamia. A tutaj main no, musi być. No ale mamy naszą aplikację. No i aplikacja może mieć jakiś ekran pierwszy. No i przy tworzeniu ekranu stworzymy przycisk New Button. Już nawet mi gdzieś próbuję zaimportować właśnie z Java AWT, ale ja chcę ten mój przycisk. No i chciałbym teraz mieć możliwość zareagowania, jeśli ktoś naciśnie na ten przycisk. Tylko ja nie wiem, kiedy on naciśnie. Może teraz, może za pół godziny, a może za 5 minut. Nie wiem, kiedy naciśnie. Więc jak sobie tutaj radzić w takiej sytuacji? No właśnie frameworki najczęściej mają zdefiniowane jakieś listenery, czyli takie słuchacze, które są interfejsami. Więc tu wybieram interfejs i teraz dodaję do frameworku on click listener. Coś w tym stylu. I tutaj jest najczęściej informacja button on click. Może bez button, ale samo on click pojawia się taka metoda. Więc to jest po części frameworku. Ja wracam do mojego screena i button ma często metodę, która jest publiczna, nic nie zwraca, set on click listener. I to przyjmuje właśnie interfejs i sobie gdzieś go ustawia jako pole.
Coś w tym stylu to tak to może wyglądać. No i w momencie, kiedy nastąpi naciśnięcie, jeśli ktoś w ogóle nasłuchuje, czyli jeśli jakiś listener jest dostępny, to na listenerze wtedy to ten framework wywołuje metodę onClick. No ja wracam teraz do mojego kodu aplikacji i mogę sobie zrobić button set onClick listener i tu podać jakąś implementację. Czyli mógłbym to zrobić w osobnej klasie, a mogę też zrobić to w klasie anonimowej onClick listener i tutaj zrobię jedyne co, ktoś kliknął w przycisk. Wykrzyknik. Dobra, tutaj missing return statement. No tak, bo ja chciałem konstruktor, a nie metodę. Ok. Więc w ten sposób to można zrobić i niech metoda main tylko robi screen 1, screen 1 równa się new screen 1, screen 1 po prostu tworzy ten widok jakiś tam pierwszy. Ja sobie dodam public, albo niech jest get button, return button, taki getter, tylko po to, żeby zasymulować, że utworzył się ekran. Czekamy może z 3 sekundy i po 3 sekundach na tym ekranie klikamy na przycisk. To oczywiście ta część tutaj jest mocno symulacja, bo to nastąpiłoby w jakiejś tam aplikacji faktycznie, po prostu użytkownik by nacisnął w ten przycisk albo na ten przycisk. Dobra, włączam i po jakimś czasie mamy informację, ktoś kliknął przycisk. Może jeszcze, żeby nie było, że aplikacja po prostu się wolno, wolno włączała, zrobimy tutaj aplikacja. Tak, jeszcze raz. Ta aplikacja uruchomiona, tam czeka ten przycisk, no i ktoś nacisnął i jest reakcja na to. No i jeszcze raz zobaczmy. To wszystko w klasie framework jest dostarczone przez środowisko, w którym pracujemy. Czyli tam jest button, on click listener. To oczywiście może się to troszeczkę różnić między sobą, ale z reguły jest coś takiego. Natomiast my jedyne co musieliśmy, to stworzyliśmy sobie jeden ekran. Do tego ekranu dodaliśmy przycisk. No i na ten przycisk nasłuchujemy, czy ktoś w niego nie nacisnął przypadkiem. A w momencie dopiero kiedy nacisnął, mamy opcję na reakcję. To jest fajny przykład użycia interfejsu. Tu można jeszcze użyć wyrażenia lambda i to korzystając z okazji troszeczkę o tym powiem, bo mając interfejs, który posiada tylko jedną metodę, możemy go zamienić właśnie na wyrażenie lambda, czyli no, tam nie ma żadnego parametru, to ten puste znaki zapytania mają się tak, że po prostu tutaj jest pusto.
No i nasza reakcja, co się ma wywołać w ramach tej metody, no tutaj wyświetlamy tylko coś w konsoli, ale moglibyśmy na przykład uruchomić drugi ekran albo no cokolwiek robić, już tutaj nie ma jakoś specjalnie ograniczeń. Nie wiem, czy ten przykład był jasny, ale mam nadzieję, że chociaż troszeczkę tak. Dobra, to wszystko, co chciałem powiedzieć na temat interfejsów. Jeśli masz jakieś pytania, to śmiało możesz zapytać w grupie na Facebooku. A jeśli masz jakieś pomysły na kolejne tematy, to śmiało w komentarzach tutaj pod tym filmem. Ja Ci w tym momencie dziękuję za uwagę. Jak się podobało, zostaw lajka. Cześć.